Dzień dobry, w piąteczek rano u nas nie pada, jest jeszcze ciemno, ale mam nadzieję, że <laughs> będzie piękna pogoda, bo wczoraj było ok, a po południu i wieczorem była masakra. Także mam nadzieję, że chociaż piątek będzie przyjemny. Ja wstałam jakieś 40 minut temu, zrobiłam sobie śniadanie, tutaj jest jogurt z Alpro waniliowy, mój ulubiony, bez żadnej granoli, bez żadnego musli, dołożyłam sobie tylko borówki i truskawki, lubię takie śniadanie czasami zjeść. I duży kubek kawy, oczywiście w moim świątecznym kubeczku ze Starbucksa. Nie mam szklanki wody z miodem, z cytryną i z imbirem, dlatego że mam problem wypić taką dużą ilość płynów z rana. Dlatego teraz piję kawę, a wodę z miodem, z cytryną i z imbirem, właśnie tak polecała mi Weronika, wypiję sobie, jak wrócę po pracy, także zabieram się za śniadanie. Wykąpana w szlafroku, już mam pielęgnację zrobioną, krem nałożony, właśnie ten z Evre, który Wam pokazywałam, powiem Wam, że naprawdę jak na razie bardzo go polubiłam. Mam nadzieję, że tak będzie dalej. Jaki plan na piątek? Nie wiem, jaki plan na piątek. Mam w planie na pewno zakupy spożywcze, bo musimy kupić właśnie coś na obiad, na weekend. Dominik coś wspominał, że może zrobimy jakąś sałatkę, także nie wiem, zobaczymy. Plan się będzie rodził, jak już wyjdziemy z pracy. Kilka godzin później, tak nam osrał auto, ale tego nie będę Wam pokazywać. Na pewno <laughs> słyszeliście operatora i jesteśmy już po zakupach w polskiej hurtowni, w której jest tak cholernie zimno, współczuję tym ludziom. No ale to powierzchnia też jest za duża, żeby to ogrzać. I uderzamy teraz do Lidla.
Lidla.
Pogodę mamy ładną, jak możecie zauważyć, jeszcze przynajmniej, ale gdzieś mi się obiło o uszy, że po południu ma lać, także hej, super, czekamy na kolejne deszczowe popołudnie w Irlandii.
Po południu ma lać.
Dobra, spadamy do Lidla i jeszcze do jednego sklepu z takimi akcesoriami do domu, bo jedną rzecz sobie muszę dokupić, ale to Wam pokażę. I do domu, tak, bo już więcej się nie będziemy po sklepach szwendać, bo nie mamy za czym, także Lidl. Ja dbam o to, żeby w domu było świątecznie, a operator dba o to, żeby w samochodzie było świątecznie. My już od dłuższego czasu słuchamy Christmas FM, stację, którą operator ma zapisaną w pamięci.
Tak.
Polecamy. Pamiętacie, jak ostatnio Wam wspominałam, że planuję małe zmiany w mieszkaniu, też w mieszkaniu, no nie do końca w mieszkaniu, ale właśnie na stoliku kawowym, o, pasek od aparatu lata. I muszę wrócić właśnie do sklepu, ponieważ brakuje mi jednej rzeczy. Jednej rzeczy właśnie, żeby ładnie przystroić stolik kawowy na święta. Także idę coś wybrać. Po kryjomu wcinałam bagietkę, zanim operator tutaj do kuchni przyszedł i zobaczcie, jak nakruszyła. Muszę to zaraz odkurzyć, bo dostanę zrypę, że brudzę. Także zaraz <laughs> muszę odkurzyć te okruchy.
Dupcie. Dupkę.
Dupcie mam. Zaraz wam pokażę, co to jest dupcia. Wróciliśmy już do domu, przepraszam, że tak kamera skacze, ale się właśnie drapałam. Wróciliśmy do domu, zrobiliśmy zakupy, tak jak wam opowiadałam.
W międzyczasie Dominik tutaj kroi bagietkę na bułkę tartą, a dupka, którą ja zawsze lubię, dajcie znać, jak wy to nazywacie, to jest końcówka bagietki, taka świeża. Dupka od bagietki zjedzona, reszta się suszy. Ja oczywiście przebrana standardowo. I chcę Wam powiedzieć, ostatnio mnie kilka osób pytało, tylko nie pamiętam, czy na Instagramie, czy na fanpage'u, o ten krem, czy nadal jest dostępny, Deluxe z Lidla. Nie wiem jak w Polsce, ale w Irlandii jest jeszcze dostępny. Na pewno tutaj w Dublinie, w dwóch Lidlach, do których my jeździmy, ten krem jest dostępny. Jest dostępny w Lidlu przy Malahide Road i jest dostępny w Lidlu w Artane, tak, bo byliśmy kilka dni temu tutaj w Lidlu przy Malahide Road i byliśmy dzisiaj właśnie na Artane i kupiliśmy ten krem. To sobie akurat wybrał Dominik, bo ja nie jestem za bardzo tofi, także to kupił na próbę, także zobaczymy. I słuchajcie, kupiłam to, co chciałam kupić w sklepie właśnie z rzeczami do domu. To jest mój ulubiony sklep, uwielbiam tam jeździć i uwielbiam przywozić rzeczy i dekorować tymi rzeczami mieszkanie, bo naprawdę mają piękne rzeczy. Ceny są dość wysokie, bo ten sklep nie jest tani, ale rzeczy ma naprawdę przepiękne. Zresztą przekonacie się, bo jak nagram Wam haula, to pokażę Wam, co kupiłam. Ja właśnie rozpakowuję zakupy i chcę Wam pokazać, jaki operator je ser. <laughs> Słuchajcie, to jest największy ser, jaki jest dostępny w polskiej hurtowni. Tu jest akurat Gouda w plastrach. Tutaj jest kilogram sera i uwierzcie mi, że będzie cud, jak to opakowanie operatorowi starczy do następnego piątku. Także już możecie teraz zauważyć, jaki operator jest serowy. Syr, syr i syr w kółko. Pokażę Wam szybko, co kupiliśmy. Ja sobie kupiłam serek wiejski, dwa opakowania szynki sopockiej, pasztet z pieczarkami, bardzo, bardzo go lubię. Mięso mielone z indyka, to jutro na obiad, mleko do spieniacza, do ekspresu, oczywiście ulubiona Tropicana. I teraz nie patrzcie na zlew, nie patrzcie na zlew, muszę ogarnąć. Chleb z dynią, tylko nie krojony, tylko kupiliśmy w całości, ponieważ był ciepły i Dominik pokroił jeden i strasznie go poszarpało, także oddaliśmy pani i wzięliśmy sobie w całości. Czerwona cebulka też do obiadu, cytryna do wody z cytryną i z imbirem, jajka jutro na śniadanie, pita na dzisiaj do obiadu, śmietana do zupy. Tutaj mam parówki, a to dla operatora, ja nie za bardzo lubię parówki. Dwie paczki pieczarek też do obiadu, jeszcze może do jakichś zapiekanek. Miks sałat do pity. Tutaj są puszki, jest fasolka, jest groszek, jest kukurydza, jest fasolka biała, czerwona, tak, o tu jest chyba biała, tak, tu jest biała. Świeży ogórek, właśnie marchewka do pity, a resztę sobie warzyw obiorę i zamrożę. Tutaj jest majonez z winiary, kolejne dwa produkty z Lidla to będzie krem o smaku toffee z Deluxe, truskawki w białej czekoladzie. I wracając jeszcze właśnie do produktów Deluxe, ostatnio Was pytałam, co polecacie. Jak macie coś sprawdzonego, to nam koniecznie dajcie znać, my kupimy. I właśnie dostałam od Was zdjęcia, co polecacie. Niestety tych rzeczy u nas nie ma. To tak samo jak nie ma u nas serków, właśnie też z tej serii Deluxe, które są dostępne w UK. U nas już za każdym razem, jak jestem w Lidlu, sprawdzam, niestety tych serków u nas nie ma. Dlatego właśnie Dominik wziął sobie na skosztowanie ten krem o smaku toffee, a ja wzięłam na spróbowanie truskawki w białej czekoladzie. Jestem bardzo ciekawa, na pewno albo dzisiaj, albo jutro Skosztujemy razem. W polskiej hurtowni dwa soczki, Kubuś ja bardzo lubię. Papryka konserwowa, niestety kupna, bo to co miałam od mamy to już wszystko żeśmy zjedli. Dwa filety z kurczaka do pity. No i tutaj jeszcze woda, którą już Wam kiedyś pokazywałam, że kupuję te małe ogóreczki. Jak ktoś nie oglądał wcześniejszych vlogów, a uwielbia te ogórki, to wróciły do Lidla. Olej kujawski, bo oliwę z oliwek kupiłam wczoraj. I tu mam buraczki czerwone, bo będzie barszcz czerwony. Przedostatnia rzecz, zanim wyciągnę krewetki z zamrażalnika, chcę Wam pokazać jeszcze pierniczki w kształcie serduszka, oblane mleczną czekoladą i one mają w środku marmoladkę. Też są bardzo dobre, bo też kupowaliśmy je w tamtym roku, także jak są w waszych Lidlach, to też warto skosztować. Do kawy są pycha. A ja Wam chcę polecić krewetki, które jedliśmy z operatorem w tamtym roku, a poleciła nam je moja siostra. I w tamtym roku właśnie kupiliśmy pierwsze opakowanie, były przepyszne. I w tym roku też właśnie dzisiaj kupiliśmy kolejne dwa, bo ostatnio jak ich szukałam, to ich nie było w Lidlu, a dzisiaj właśnie spotkaliśmy, także krewetki w tempurze będą na jakiś dzień w przyszłym tygodniu.
Sledge rides out on the ice and snow while the roast is cooking slow. We're ready for a cozy night at home, 'cause we're always on the go.
Pralka nastawiona, zmywarka również, a ja zabieram się za gotowanie zupy na jutro. Będzie to barszczyk czerwony. Już mówię do Dominika, że już mam dość <laughs> rosołu, mam dość zupy pomidorowej. Musimy sobie odmienić. Pieczarkowa też niedawno była, jarzynowa, więc dziś zabieram się za barszcz czerwony. Bardzo lubię z ziemniaczkami barszczyk czerwony, także obieram buraczki, kroję i wstawiam zupę na jutro.
Take my hand to my winter wonderland.
Barszczyk się gotuje, a ja zabieram się za kurczaka do pity. I tak szybko, szybko tylko o niej wspomnę, ponieważ co chwilę przychodzą nowi widzowie i co jakiś czas pojawia mi się komentarz, a co to robisz, a nagrasz przepis? Dlatego tylko tak szybciutko bąknę tutaj o naszej obiady kolacji. Pokrojony kurczak w kostkę, dodałam odrobinę oliwy z oliwek, papryka słodka mielona, złocista przyprawa do kurczaka, wegeta i przyprawa piri piri. Ja ją kupiłam w Tesco, nie wiem czy jest dostępna w Polsce, od razu Wam zaznaczam. Posypuję kurczaka, duszę to aż odparuje woda i tak przygotowanego kurczaka odstawiam i zabieram się za pitę i za sałatkę, którą też Wam za chwileczkę pokażę. Nasz kurczak się dusi, a ja właśnie przygotowałam sałatkę do pity. To jest tak miks sałat, dużo marchewki i bardzo duża ilość kolendry. Ja kolendrę uwielbiam, zresztą Dominik tak samo, także jak możecie zauważyć, u nas jest kolendry bardzo dużo.
Sledge rides out on the ice and snow while the roast is cooking slow. We're ready for a cozy night at home, 'cause we're always on the go.
Oh, it's a beautiful place, like a world from outer space. Come along and take my hand to my winter wonderland.
Ja zrobiłam sobie chwilę przerwy, ponieważ jak widzicie, to jest komputer i rozmawiam z moją mamą i z moją siostrą na Skype'ie. Mamy konferencję, a Dominik składa swój filmik i słuchajcie, mówi do mnie tak: Aga, Aga, pożegnałaj się? A ja mówię: Jezu, zapomniałam, także mało brakło, a nie byłoby pożegnania w dzisiejszym vlogu, chyba żebym sobie przed pójściem spać przypomniała. Także ja zaraz wracam do rozmowy z moją rodzinką. Jak widzicie, z tyłu są przygotowane zakupy. Miałam chwilę czasu, wszystko sobie tutaj przyniosłam, bo wiem i znam życie, że o czymś zapomnę. Coś gdzieś zostanie albo w jednej szafie, albo w drugiej i Wam nie pokażę, bo na przykład w ostatnim haulu, który pojawił się na moim kanale, nie pokazałam Wam szamponów. Szampony zostały w łazience. Także wszystko mam zebrane. Jutro nagrywam dla Was haula i opublikuję go na swoim kanale w niedzielę. Także w niedzielę nie będzie vloga, w niedzielę będzie haul zakupowy, a we vlogu widzimy się w poniedziałek. Tak to będzie wyglądało. Staram się Wam przekazywać, a zarazem myśleć, żeby to miało sens. Tak to będzie wyglądało teraz akurat w weekend. Także kolorowych snów i widzimy się jutro. Pa!
Wonderland, to my winter wonderland. Sledge rides out on the ice.